Artykuł 284. Było żołnierza zawodowego sprawującego opiekę nad dzieckiem do lat 4, pozostającego w związku małżeńskim z innym żołnierzem, nie deleguje się bez jego zgody poza miejsce pełnienia zawodowej służby wojskowej w tym samym czasie co współmałżonka. Przepis ustęp 4, czyli ten wcześniejszy, co przeczytałem, stosuje się również do żołnierza zawodowego samotnie wychowującego dziecko do lat 4. I to zmieniono bardzo pozytywnie, bo podwyższono ten wiek dziecka. Czyli jest pozytywna zmiana, że żołnierza zawodowego sprawującego opiekę nad dzieckiem do lat 8, pozostającego w związku małżeńskim z innym żołnierzem. Czyli jak mamy żołnierza z żołnierzem, który ma dziecko, tak? No to wtedy jeden musi zostać, opiekować się dzieckiem, nie może być oddelegowany w tym samym czasie do pełnienia służby poza miejscem aktualnego pełnienia służby. Tak to wygląda. No i jeżeli ktoś samotnie wychowuje dziecko, też ten pułap został podciągnięty do 8 lat, że żołnierz samotnie wychowujący dziecko do lat 8 nie deleguje się bez jego zgody poza miejsce pełnienia zawodowej służby wojskowej. No i bardzo dobrze, bo może jest jakaś tam samotna matka albo samotny ojciec, który wychowuje dziecko i nie ma komu powierzyć tej opieki nad dzieckiem i mówi wtedy: halo, ja nie zgadzam się, ja mam dzieciaka, nie? Także z 4 do 8 lat zwiększyli i bardzo dobrze.